Pokazuję wam, co przywiozłam ze sobą z nad morza, bo już wróciłam do domku, ogólnie mojego domku. I po prostu wam pokażę, co przywiozłam, bo tego jest mnóstwo. I wy widzicie tylko dwie siatki, ale tego jest jeszcze więcej. A więc zaczynamy. Zacznijmy od tej zielonej siatki, która jest przed wami. Uwaga, otwieram ją. A więc tak, mamy tutaj taki jakby wisiorek do telefonu. Nowy, bo ten już jest taki brzydki. Będę po prostu odkładać z powrotem do siatki. Taką. I poleciała. Czekajcie, gdzie ta kulka? Halo, nie będę się z tobą bawić w jakąś ciuciu babkę. Wracaj tu, kulko, bo mam problemy. Tu jest. Dobra, mam tą kulkę. <laughs> Problemy techniczne. I tutaj jest taka kulka, w której w środku jest bransoletka z uśmieszkiem. Fajna ona jest. Kolejną rzeczą, wyjmę od razu trzy. Są takie bransoletki dla mnie, dla mojej przyjaciółki i dla kuzynki mojej przyjaciółki. No więc no. Kolejną, poczekajcie, pokazywałam. Jest klamerka. Taka różowa. Ceny nie pokazuję. Chyba że się pokazała, to trudno. Taka klamerka różowa, fajna. Kolejną rzeczą jest lusterko z kotkiem. Możecie siebie zobaczyć. O, siemanko widzowie. Tutaj kolejną, muszę zobaczyć, czy ostatnią. Tak, to ostatnia rzecz stąd. Więc wszystko już schowam tam do środka. Jest taka oto jakby fajna fajny breloczek. I mój kotek się gdzieś patrzy. Co kotu już? Dobra, a więc przechodzimy do kolejnych rzeczy. A więc kolejnymi rzeczami jest to. Taka siatka. A więc tak, mamy tutaj takiego ziomeczka, którego pewnie już widzieliście na jednym z odcinków, jak Miętka robiła swój opening.
Taki fajny. Kolejną rzeczą jest znowu coś dla mojej przyjaciółki Moniki. O, takie coś. Co koteczek? Mucha się lata i on się nią interesuje. Kolejną rzeczą są klocki, które chyba dzisiaj złożymy, ale to na końcu. Kolejną rzeczą jest ten mini Labubu. Jakby ktoś nie widział, to go pokażę, jak wygląda. Tak on wygląda. Jest bardzo dziwny. To jest Lafufu, mini Lafufu. Co, kotek? Mucha przeszkadza. Mucha śmierdziucha lata. Dobra, to kolejną rzeczą jest taki Sonny Angels. Kuromi Sonny Angels i tutaj nawet klejące. I przykleję sobie na pewno. O. Ej, nawet spoko to wygląda. Wy tego nie widzicie, ale no nawet spoko wygląda to twisty. I ostatnią rzeczą jest Lafufu, który jest bardzo krzywy, a ja mam jeszcze jednego Lafufu. I są takie same bliźniaki, ale widać, że ten jest bardziej lafufufasty. Nie wiem, jak to się wymawia, takie lafufuasty jest bardziej, bo ten jest taki fajny. On wygląda, jakby był bardziej oryginalny. Ten jest bardziej oryginalny. Ten wygląda bardziej oryginalnie, tylko ma kręcące się stopy. Ten to od razu widać, że to Lafufu. Więc mam dwa Lafufusie. Ale ten nie jest z nadmorza. Ten jest krzywy, ten jest z nadmorza. O, można mu się przyjrzeć. No więc przechodzimy do kolejnych rzeczy z moim lafufusiem. Fajnym, którego odkładam. Kolejne rzeczy. Dobrze, kolejne rzeczy. Kitu właśnie wychodzi mi z pokoju. Dobra, ale kolejne rzeczy to są takie fajne, bardzo wakacyjne rzeczy. Pierwszą rzeczą jest taki stateczek fajny. Z ruchomym tym czymś. Na pewno będzie wykorzystany w jakimś odcinku. W formie ozdoby oczywiście, bo nie będę się nim bawić. Tu już coś mówi Rafa. No, ogólnie taki fajny stateczek. I lampka. Czekajcie, już ją otworzę.
Taka piękna lampka. O, świeci. Czekajcie, jak to zrobić, żeby się ciągle świeciało. O, świeci się. Taka idealna na święta. Wait, bo ja coś... Ja popsułam już chyba. A gdzie tu się robi, żeby się świeciało? Ej, poczekajcie. Jest na on. Po prostu chyba się klika. O, tutaj się zaczyna świecić. Ej, co jest? Świeci się, ale ja lepiej to wyłączę. No. Więc taka fajna lampka, chowam ją. W ogóle tutaj jest piach. O nie, mam na biurku piach! Dobra, i tak będę tu niedługo sprzątać. Dobra, więc kolejne rzeczy. Dobra, a więc kolejne i ostatnie rzeczy to właśnie są miśki, bo nie mogło zabraknąć miśków na wakacjach. A więc kolejnymi rzeczami jest taki plecak, fajny torebka kapibara. O, z tej właśnie Doliny Charlotty Zoo. Nie wnikam, czemu takie kapibary akurat tam są, ale uczciwa cena. Uczciwa, bardzo uczciwa. Taka fajna kapibarka. No. I ostatnią rzeczą już, <laughs> niestety ostatnią, jest bober! Polski bober! Ała! Statek mnie ukuł. Bober za 45 zł. Z Fokolandii. Bober z Fokolandii. Taki fajny boberek. I ma jeszcze taki ogonek. A teraz będziemy składać klocki. Dobra, mamy takie klocki. Składamy.
No jeszcze te gongi tam kupiliśmy. Gongi, gongi. Ale to nie moje akurat są. To mojego brata. Dobra, wysypujemy klocuszki. Ciekawe, czy są podobne do Lego. Akurat tutaj mamy <gasps> konstrukcję Lego. No co ty robisz? Normalnie jest. Normalne jest drzewo. W sumie to drzewo nie jest normalne, bo ciągle się rozwala. No. Czekajcie, muszę porównać. Nie, to nie jest Lego. Bo Lego się tak nie nabłyska. Lego tak nie świeci mocno. To jest Lego z Chińczyka. Mam nadzieję, że nie zgubiłam żadnych klocków. A jak tak, to będziemy mieli niezłożone coś. Ciekawe, co to jest w ogóle. Jakieś kwiatki tam były narysowane na etykiecie, ale to na razie mi nie wygląda na żadnego kwiatka. Dobra, rozkładam instrukcję. To ona taka mała. Ja nie wiem, od czego mam zacząć. Dobra, już wiem, od czego mam zacząć. Więc bierzemy ten kij i bierzemy jednego liścia. I to powinno się trzymać. O, trzyma się. Myślałam, że nie będzie się trzymać. I teraz trzeba zrobić tak. No bardzo ciężko się to wkłada. Więc no. Takie na razie coś mamy. I to nawet nie wygląda jak kwiat, a więc boję się, że to nie będzie wcale kwiatek. Dobra, teraz takiego chupakabrę teraz wkładamy. Seconds later. Dobra. Mamy takie coś. I tutaj trzeba włożyć jeszcze takiego kija. Takiego. Ciekawe, czy będą dodatkowe klocki, bo zawsze w Lego są dodatkowe klocki. A to ma tak odstawać dziwnie. Co ja mam teraz zrobić? Przepraszam bardzo. Nie, ja tego nie zrobię. <laughs> Dobra, montujemy, montujemy. Jak to ma dziwnie wyglądać? Przepraszam, co? Ej, a czemu tu się tak rusza, a tu nie? Patrzcie, tu się tak... Aha. Bobeł. Ej, no co jest? To jest zepsute.
Karolcia, chcesz bułkę? Karola!
Dobra. Przymontowałam tylko jednego dodatkowego widowia, więc nie składam bez was. Tak dosłownie, dosłownie. I próbuję jakiegoś tutaj idealnego znaleźć. No nie da się tu znaleźć idealnych widzowie, no. Dobra, tak to wygląda i teraz trzeba to zamontować. Widzowie, tutaj jest okropnie na tym składaniu. To składanie chyba się zakończy nerwicą. Ile już to ja... Nie! No, wszystko się niszczy. Chyba pokażę wam efekt końcowy kiedy indziej, bo normalnie nerwicy tu mogę dostać. Dosłownie. Jeszcze jakieś klocki lecą. A więc poczekajcie. Dobra, złożę to na osobności, więc dajcie mi chwilę. Mamy takie coś. I lecimy dalej. Ja nie, nie, oni mi tego nie każą, nie. Pomocy. <laughs> Oni to specjalnie pewnie robią. Mam kolejne te zrobić. O, yeah! Ale widzimy się znów za chwilę, bo muszę i tak obkleić to. Przepraszam bardzo. Co to za obrazek? Jak ja mam z tego coś wywrócić? Dobra, zaraz się widzimy. Widzowie, tego kwiatka nie da się wcisnąć, więc tak. Nie wiem, co z tym kwiatkiem jest. No więc, dobra, po prostu to przymontujemy. Chyba to tutaj trzeba montować. O ile tak widzę. Bo tej instrukcji nie rozumiem. Tak, to trzeba. Tylko jak to trzeba zrobić? Jak? Powiedz mi jak. A! Pomocy. Potrzebuję pomocy z tym. Bo ja nie umiem tak wciskać.